I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the
Na jednym filmiku widzieliście kota, który sam przyszedł do mnie, a to jest kot z przymusu. Kot z przymusu. Dlatego właśnie wolę pieski, ponieważ kot przyjdzie zawsze wtedy, kiedy ja nie chcę, a piesek jest zawsze chętny. Także ja z moją burzą włosów, słuchajcie, wstaję. Dzisiaj godzina 11. Jest katastrofa, słuchajcie, jak ja nie muszę rano wstawać. To ja strasznie długo śpię. Nie powinnam tyle spać. Szykujemy sobie śniadanko, czyli tortillę. Ja sobie tak przysiałam tutaj. Nauczyłam się z TikToka. <laughs> Idziemy do piekacza. No i tu mamy sosik czosnkowy z jogurtu naturalnego, gęstego i czosnku tak właściwie. I trochę dosypałam jeszcze tej dziwnej przyprawy. Jak macie te wszystkie rzeczy przy kasach, niektóre was tak kuszą, żeby je kupić, zazwyczaj takie gówno tam jest, wy je kupujecie, bo ładnie wygląda. Ja tak wycieram, się posmarowałam cała tą do ust, bo mi całe pękają, mi się cała świeca tutaj. Ale nic nie poradzę, mi to wszystko pęka. <laughs> I słuchajcie, zazwyczaj jakieś takie beznadziejne rzeczy tam są i my się tak nabieramy i kupujemy. I ja się właśnie nabrałam na tą przyprawę, ale powiem wam, że to jest pierwsza rzecz, której nie żałuję, że kupiłam. To jest mega, mega dobra. Jak zaczęłam ją używać do wszystkiego, dosłownie do wszystkiego, naprawdę do mięsa, do nie wiem, jakichś sałatek, do sosów, do wszędzie. Wszędzie gdzie się da, to ją sypię, bo mi tak smakuje, także polecam. To mamy zwykłą herbatkę. A tu mam taką magiczną rzecz, nie patrzmy na moje paznokcie, bo się złamały. To jest też jedno z lepszych odkryć, jakie zrobiłam, ponieważ jest to naprawdę dobre. W sensie dolewacie sobie do herbaty tyle, ile lubicie. No ja lubię przedabrzać ze wszystkim, więc ja lubię dużo. I słuchajcie, ta herbatka smakuje wtedy jak taka szarlotka. Naprawdę przepyszne. Jakby to nie jest, wiecie, materiał sponsorowany. Tylko tak, wiecie, z dobroci serca wam pokazuję. <laughs> No czasami się dzielę z kotami resztkami. No widzicie, jest jogurcik. I mamy ośmiorniczkę, coś sobie tam oglądamy na YouTubach i herbatkę.
Let's go. Yo.
Tak więc ja przed chwilą myłam włosy, czekam, aż sobie wyschną. Trochę się pomalowałam, chociaż to za dużo powiedziane, bo przyklejałam sobie rzęsy, malowałam kreskę, malowałam brew na szybko i smarowałam sobie czymś usta, tylko takim nawilżającym, bo strasznie mi pękają. No i dałam trochę pudru i to wszystko. Nie chce mi się tak naprawdę ostatnio tak mi się jakoś nie chce malować, że jakby jak siedzę w domu, to nawet jak nagrywam dla was filmy jakoś tak Nie czuję jakiejś takiej ogromnej potrzeby. Ogólnie wyglądam trochę jak babcia, bo mam tak przesuszoną skórę przez tą pogodę. Strasznie, strasznie. <laughs> No i tutaj zaczynam powoli montować. Na razie przeglądam filmiki, które nagrałam, żeby je zmontować. Czy widzicie elegancko ciuchy domowe? Piękne, bo tak jest zawsze najwygodniej, najlepiej, nie przejmujecie się, czym się upieprzycie, jak będziecie jeść. Taki dzień nie do życia, nie chcę mi się nawet montować tego filmiku, ale ja wiem, że jeżeli go nie zmontuję, na przykład bym sobie przełożyła to na jutro, to już bym przestała nagrywać. A na razie staram się trzymać regularność. Zobaczymy, jak długo. Nie no, może tym razem się uda, że będę tutaj do Was regularnie się udzielać. Zresztą to wszystko zależy też od Was, moi drodzy, bo jeżeli będziecie oglądać i mnie wspierać, to ja będę miała dużą motywację, żeby jednak <laughs> się pilnować i do Was tutaj udzielać regularnie. No ale jeżeli ta aktywność będzie spadać, no to wiadomo, to też się człowiekowi odechciewa, bo to zajmuje naprawdę bardzo dużo czasu. Się tak wydaje, że takie, wiecie, filmiki niby byle jakie, niby coś, ale to jest czasochłonne, nie ośmiorniczka. Tak. Dobra, idę montować, bo robię z siebie coraz większego debila. Mruczy, że jesteś głodny, co? Ale to za chwilę. Za chwilę. Ciek! No co za... Słuchajcie, zostawiałam pomidora na blacie. Pomidora! I nie mogę się na chwilę skupić, bo ten gnojek grubas za każdym momentem, kiedy się skupiam, wiecie, trochę wyłączam, on widzi, że ja na niego nie patrzę. On tam skacze i próbuje porwać pomidora. Bo on smakuje, bo chyba pachnie trochę szynką, nie? Bo szynka na nim leżała.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour.
Nagrywa się już chyba z godzinę ten filmik. Nie wiem, czy ten telefon się jeszcze do mnie rozładował, bo nie mam podglądu, bo zegarek mi się ładuje, ale słuchajcie, chciałam powiedzieć, bo ja to mam taki magiczny notesik, w którym sobie zapisuję moje myśli przewodnie, czyli na przykład jak oglądam TikToka, albo ogólnie przeglądam internety i co coś wpadnę na jakiś temat, na który chciałabym się z wami wypowiedzieć, bo ostatnio się dosyć sporo wypowiadam na filmikach, więcej mówię niż wam pokazuję pracę z Arizoną, no bo tej pracy nie ma dużo, albo zamarza na dworze, tak jak dzisiaj, albo no wtedy się nie da nic zrobić, no wiecie, jak to zamarzną takie kopy, to tylko się zabić idzie na tym. No i wiecie, co bardziej takie pogadankowe materiały właśnie tworzę dla was.
I ostatnio, słuchajcie, jakby bardzo dużo widziałam komentarzy, gdzie ktoś pisał komuś, że marnuje potencjał swojego konia i że ta osoba by lepiej wykorzystała ten potencjał, ten koń się marnuje i w ogóle i ten koń jest nieszczęśliwy, bo on jest zmarnowany potencjałem. Wiecie co? To jest chyba jedna z bardziej wkurzających rzeczy, która mnie wkurza na przykład, bo ja uważam, że nie ma czegoś takiego jak marnowanie potencjału. I teraz ktoś mi powie, no co, ale jak to nie ma? No tak to. Dlaczego? <laughs> Dlatego, moi drodzy, że słuchajcie, koń jest najszczęśliwszy będąc koniem, a koń jest koniem w momencie, kiedy żyje sobie swoim końskim życiem. Chodzi na pastwiska z ziomkami, je sobie trawkę, bryka sobie po pastwiskach i żyje sobie swoim życiem po prostu. I koń wtedy jest, no słuchajcie, najszczęśliwszy, tak? Bo najbliżej, bo to są warunki najbliżej naturalnych, tak by można powiedzieć, rzec, nie? Patrzcie, nie wiem, czy będzie widać, kotu się zagięło ucho. <laughs> Jeżeli chcemy jeździć zawody, jeździmy. Ale po co gadać takie głupoty, że ktoś marnuje potencjał konia? Okej, ktoś może mieć ból dupy, że ktoś ma fajnego konia i nie wykorzystuje jego umiejętności, ale ten koń wcale smutny tam nie jest. Ten koń jest dalej zadowolony, jeżeli ma oczywiście odpowiednie warunki zapewnione do życia, tak jak mówiłam. Ale ja uważam właśnie, że nie istnieje coś takiego jak marnowanie potencjału, bo trzeba patrzeć na względy konia, dobrobytu konia, a nie na to, że ktoś marnuje, bo się na przykład boi skakać, a koń na przykład ma potencjał, jest potencjał i wiecie, wysoko lata i tak dalej, no ale to nie musi wcale skakać, tak? Ten koń, tak jak mówię, najszczęśliwszy jest na pastwiskach. Także to jest taki temat ostatnio, który mnie tak dosyć denerwował, jak ja widziałam pod komentarzami jakichś filmików, o, ale marnujesz jego potencjał. Matko bosko, jakby ja nie wiem. Ja już się chyba starzeję, wiecie, że jakby, nie wiem, ja jakoś bardziej przekładam dobro konia niż właśnie takie rzeczy. Będą skakać? Czy będą cisnąć ujeżdżenie? Będą robić potencjał? Fajnie, niech robią. Ale nie będą robić potencjalu, będą jeździć w tereny, mimo że koń, nie wiem, ma predyspozycję. Też super. Dalej każdy jest zadowolony. No pomijając ludzi w internecie, bo oni nigdy nie są zadowoleni. No, słuchajcie, widzicie, to trochę czasu schodzi. Filmik będzie się renderował przez jakieś... Wiecie, już jest 20%, a teraz pokazuję, że będzie się renderował przez ponad 20 minut. Więc No dużo czasu schodzi. Jeszcze po tym, jak on się zrenderuje teraz, możliwe, że jeszcze go będę przeglądać, możliwe, że będę go jeszcze przycinać, ja już to nie będę nagrywać, bo mój telefon pewnie już umiera z baterią. <clears throat> Trzeba go przyciąć, zobaczyć, czy wszystko jest git. Po czym, słuchajcie, przerzucić na YouTube'a. Zanim on się zgra na YouTube'a, to też jest kupę czasu, zanim on się wyśle w jakości HD, to jest jeszcze więcej czasu. No i słuchajcie, w sumie mówiłam, że niby nic nie robię i zaczynam brakować dnia. Jeszcze chciałam nagrać dla Was filmik jakiś taki pogadankowy, a nie z dnia ogólnie mojego. Już jest 17:30 i zaczyna mi dnie brakować na to. I dzisiaj mamy piątek i słuchajcie, w tle leci sobie fantastyczny Dr. Pol. Dajcie znać, czy wy też oglądacie. Ja na przykład uwielbiam. Jest zimno, jest zamarznięte wszystko i raczej nic ciekawego nie będę w stanie zrobić z Arizoną. Ja wam po prostu wstawię filmik, którego tutaj jeszcze nie dodawałam, z lonżowania Arizony. Pierwszy raz, słuchajcie, kazałam jej galopować na lonży, że galopowała ode mnie. Nie, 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 bo ona chciała. Kilka razy próbowała się przeteleportować i zniknąć, <laughs> uciec do stajni, w stronę stajni, w stronę wyjścia. Ale słuchajcie, jak na to, że w sumie rzadko teraz pracujemy ze względu na pogodę, bo jak wszystko zamarza, no to się nie da nic zrobić. To słuchajcie, młoda już całkiem fajnie, już ogarnia w miarę. I słuchajcie, mega mnie jara to, nie wiem, czy to się nagrało, czy nie. Ale słuchajcie, ona już reaguje na głos, tak, że na przykład ona biegnie, biegnie, ja mówię pry i ona staje w miejscu. <laughs> Wiadomo, że to jeszcze nie zawsze działa tak, wiecie, super idealnie, że ona za każdym razem tak robi, bo czasami jak, wiecie, wpadnie w taką euforię albo coś zobaczy, się czegoś wystraszy, no to jeszcze nie do końca docierają do niej sygnały. No i ja ogólnie czekam na wieści od kliniki, bo mają mi oddzwonić, znaczy mają, mamie w sumie mają oddzwonić, kiedy zabieg dokładnie ma zostać przeprowadzony. I mam nadzieję, że w końcu się dowiem i że to będzie już niedługo, żeby mieć już wszystko, wiecie, z głowy, bo to w sumie największy teraz taki, można powiedzieć, problem, żeby w końcu to zorganizować wszystko i ogarnąć.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly A step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Dajcie znać w ogóle, czy taki filmik Wam się spodobał, bo taki trochę inny, taki bardziej, nie wiem, od mojej strony. <laughs> Dajcie znać, czy takie filmiki Wam się w ogóle podobają, czy chcielibyście takich filmików więcej, czy jednak byście nie chcieli takich filmików i wolelibyście po prostu filmy skupiające się na Arizonie i koniach i tyle, albo na czymś konkretnym. Więc ja Was zapraszam do komentarzy, ja chętnie się dowiem, bo staram się być tu trochę dla Was. <laughs> I w miarę właśnie nagrywać coś, co będzie się Wam podobało, bo ostatnio zauważam, że trochę nie trafiam w to, co byście chcieli oglądać, więc no musicie mnie trochę nakierować. Także ja Wam będę bardzo wdzięczna za każde wsparcie, czyli zostawienie łapki w górę, słuchajcie, zostawienie komentarza, do subskrypcji z dzwoneczkiem oczywiście, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach i słuchajcie, będę bardzo wdzięczna za każdy komentarz, ponieważ komentarze trochę wspierają algorytmy pokazywania filmików, dlatego to jest dla mnie ogromne wsparcie, nawet jakaś kropeczka, cokolwiek, będę bardzo, bardzo wdzięczna za każde wsparcie w postaci komentarza i subskrypcji i łapki w górę. I widzimy się w każdą środę o bliżej nieokreślonej godzinie, ponieważ w środę montuję. I widzimy się w soboty o 11:30. Pa, pa! <laughs>